6 rano, pobudka. Wstajemy, idziemy oglądać live'a. Specjalny program już jest. Ale tak bez żartów, kto z was wstał dzisiaj o 6, żeby zobaczyć specjalny program Genshina na Natlan? No. Ale spokojnie, jeżeli zaspałeś albo miałeś to wywalone, to jestem tu po to, żeby ci to dzisiaj streścić i postaram się zrobić to jak najszybciej, żebyś nie musiał oglądać tego dwugodzinnego prawie materiału. O mój Boże, dawaj, on wrócił. Nawet wziął jakichś dwóch kolegów ze sobą. Trochę pogadali. O mój Boże. Dowieźli content, oj tak. Ale działo się naprawdę dużo. Ale dobra, zaczniemy od naprawdę takich jeszcze lekkich rzeczy, a na końcu powiem wam bomby, które się wydarzyły po prostu. No Genshin się zmienia, słuchajcie, Genshin się zmienia. I teraz pytanie, czy to wpływ WW? Nie no dobra, zdejmijmy te foliowe czapki z głowy i przejdźmy już do omówienia programu specjalnego na Natlan. Na początku pokazali nam nowy trailer Natlanu, już takie naprawdę wprowadzenie i powiem wam, zrobiło to robotę. Bardzo ładny trailer i szczerze mówiąc jestem naprawdę ciekawy, jak wyjdzie już ten cały Natlan, bo po dzisiejszym live'ie jestem lekko nahypowany. A szczególnie nie wiem, czy widzieliście taki świat jakby abysowy, tam był taka totalnie inna kraina niż ta z Natlanu i jestem najbardziej ciekawy właśnie tego miejsca. Dam wam teraz screenka, o co mi dokładnie chodzi, bo wyglądało to przekozacko. No i oprócz tego widzieliśmy jeszcze znowu naszą Pyro Archonkę walczącą z Capitano. No, może będzie grywalny, kto wie, chociaż według mnie trochę nie wygląda na coś takiego, że nie zapowiada się, że Capitano będzie grywalny, ale nic o tym nie było. No i dobra, Hoyo wypuszcza trzy nowe postacie na start Natlanu. Kachinę, Mualani i Kinicha. Ale najbardziej nie mogłem z wymowy tego ostatniego. <laughs> Kinich. Czekajcie, już wam mówię, jak to się wymawia. Dosłownie w live nazwali go Cinici, czy jakoś tak. Piękne. Kinich. <laughs> Nadal będę tak mówił na niego. No pokazali mniej więcej gameplay tych postaci, co robią, no jak to zwykle bywa w programach specjalnych od Hoyo. Chwilę później już mieliśmy oficjalne banery na 5.0 i Kazuha wraca. Dopiero co był, tak, wiem, ale no wraca razem z Mualani w pierwszej fazie, a potem w drugiej fazie będzie Raiden i Kinich, więc tak, nie będzie Zhonga na starcie, tylko będzie Raiden. Coś zmieniają teraz, kurde, ten Hoyoverse. Bardzo, bardzo. Normalnie byłby Zhong na starcie chyba. Potem właśnie znowu pokazali taki mały kawałek tej abysowej mapki i no mi to trochę robi wrażenie, bardzo ładnie wygląda ten teren. I słuchajcie, z tego co zrozumiałem, to w Natlanie będzie trochę więcej World Questów, ale będą one krótsze i bardziej epizodyczne. Również będą zależały od tribu, w jakim jesteśmy, to znaczy plemienia. No i właśnie na streamie ludzie przebrani za, można powiedzieć, postacie z tych plemion, dokładnie to trzech, opowiadali mniej więcej, jak te plemiona wyglądają, o co w nich chodzi, ale tego już nie będę wam tłumaczyć, bo o tym dowiemy się już w grze. No i słuchajcie, zależnie od tego plemienia, planują również zmienić lekko, zmodyfikować może system reputacji, który będzie miał taką dodatkową ikonkę, zakładkę właśnie z questami z danego plemiona. No ale jak to byłoby z live'em Hoyo, no nie zabrakło również pokazania, jakie będą eventy. I słuchajcie, będzie do odebrania darmowa czwórka i nie będzie to kolejny Bennett, tylko będzie to Kachina, dokładnie, czyli postać z tego regionu, nowa postać, będzie do odebrania z eventu, więc bardzo fajnie. Szczególnie jeżeli kit naprawdę jest ciekawy i będzie chyba dobra do eksploracji, ale to już zobaczymy też w grze.
A wiecie, czego jeszcze nie zabrakło w tym live'ie? No oczywiście, pokazania, jak nasi twórcy tej gry, może bardziej zwykli pracownicy, no pograli sobie tam w nowe eventy, w napadzie w ogóle grali. No ale dobra, mniej więcej pokazali nam, jak będzie wyglądała eksploracja w tym Natlanie i jak będą wyglądały te czasówki, wyzwania po prostu czasowe, nie? No bo oni w nie grali, dokładnie nie w eventy, tylko właśnie wyzwania czasowe. I co fajne, to te wyzwania czasowe będą na tych nowych mountach, na tych nowych stworkach, które będzie można zdobyć właśnie w grze w Natlanie. No się bodajże Sauriany nazywają, jakoś tak. Ciekawa nazwa. <laughs> Kurwa. Jeszcze rok temu, gdy ktoś mi powiedział, że będą mounty w Genshinie, oj, nie pomyślałbym, nie uwierzyłbym, gdyby mi powiedział. Powiedziałbym, chłopie, czego ty się nawdychałeś, co to za kopium? Kurwa, Sauriany teraz będą, nie? Tego jeszcze nie było. No ale dobra, tu powoli zaczynamy już do coraz większych bomb, ponieważ na czwartą rocznicę Genshina dostaniemy aż 20 wishy łącznie. Jeden ten pool będzie do odebrania w jakby takich codziennych odbiorach po tam 1, 2, 3 wishe, a drugi będzie w mailu po prostu. Oczywiście, jako że to jest nowy rok z Genshinem, nowy region, no to bonus na zakupy Primogemów również zostanie zresetowany, więc tak, jeżeli wykupisz wszystkie pakieciki, będziesz mógł je zakupić znowu z tym fajnym bonusikiem razy dwa. To jest, bardzo to lubię w ogóle. Mój ulubiony event chyba. Kolejna zmiana jest bardzo ciekawa, bo teraz będziemy dostawali za każdy Archon Quest, za ten główny quest z głównego storyline'a 500 dodatkowych primogemów. Oczywiście musimy go najprawdopodobniej zrobić wtedy, kiedy on wychodzi w danej wersji i już powiedzieli, że 3 razy coś takiego będzie: 5.0, 5.1 oraz 5.3. Czyli w 5.2 możemy się spodziewać, że nie będzie questu z główną storylinią. No i dobra, a będą jakieś zmiany quality of life? No oczywiście, że tak, słuchajcie. I to bardzo fajne. Już wam spieszę z wyjaśnieniem. Tak więc teraz, robiąc questa z jakąś postacią, chyba to story quest albo chyba story quest, będziemy mieli więcej nagród do tej postaci oraz primogemów, a w tych nagrodach będą właśnie itemy do ascendu danej postaci, czyli trochę mniej będzie teraz zbierania, a na przykład do 60 levela będziemy naprawdę mogli w miarę szybki i łatwy sposób ulepszać nasze postacie. Czekaj, czekaj, dobrze słyszałem? Jesteś dopiero na fabule w Liyue? Nawet Inazumy jeszcze nie odblokowałeś? To spokojnie, po co ci Inazuma? Po co ci Sumeru? Po co ci Fontaine? Słuchaj, dosłownie, będąc w Liyue, mając 28 level i skończony Archon Quest właśnie z Liyue, <laughs> możecie szybko wystartować od razu fabułę w Natlanie. Dokładnie, czyli nie musicie nawet mieć zrobionego Sumeru, Fontaine'u ani Inazumy. Ciekawa zmiana, trochę nie wiem po co, ale dobra, jak coś takiego chcą zrobić, w porządku, można skipnąć trochę fabuły. No a teraz zmiana, która mogła być naprawdę wcześniej wprowadzona. Hoyo, dlaczego teraz? No zwiększają nagrody Stellar Reunion. Jeżeli ktoś nie wie, co to jest, to bardzo dobrze, to znaczy, że nie wychodziłeś nigdy na dłużej z Genshina niż na przykład miesiąc, ponieważ kiedy opuszczało się tą grę na dłuższy czas, po powrocie dostawało się taki specjalny event, który pozwalał ci lekko szybciej wrócić do gry. Teraz będzie dużo więcej w nim nagród i naprawdę 10 wishów to zawsze coś, już to naprawdę brzmi porządnie. Wcześniej było tam może 600 primogemów jakoś tak, więc duża zmiana. No i teraz coś, na co chyba najbardziej czekałem, ponieważ będzie łatwiejszy dostęp do surowców. Kojarzycie coś takiego, że szukaliście jakiegoś tam surowca do ascendu postaci, nie? I było find in wild, nie? Że możecie to znaleźć, ale tak wiecie, gdzieś tam mniej więcej, na świecie. To teraz będzie możliwe to na kliknięcie tego i dokładnie pokażę wam na mapie, gdzie dany surowiec jest, gdzie dany na przykład kwiatek jest, więc tak, nie musicie już używać mapek na stronach jakichś pobocznych, tylko w samej grze już będzie to można robić. Naprawdę piękna zmiana i chyba zbuduję więcej postaci dzięki temu. Dobra, a teraz przechodzimy do największych bomb. Więc zwiększa się world level na 9, mając 58 level możecie zrobić Ascent Quest, właśnie zwiększając world level na 9 i wtedy macie m.in. większe dropy, trudniejszych przeciwników oraz po prostu no ciekawszą może rozgrywkę, ale nadal jeżeli jest mocny gracz, jeżeli ma mocne konto, to nadal będzie raczej one-shotował wszystko na świecie. Więc teraz 3 dropy z bossa, to będzie już normalność, bardzo mi się to podoba. Dobra, kolejna piękna zmiana to m.in. rozdrabianie artefaktów, więc tak, będziecie teraz mogli konwertować, można powiedzieć, artefakty, które wam się nie podobają, na na przykład fiolki z expem albo inne różne rzeczy. Ale to nie koniec co do artefaktów, oj nie. Kojarzycie takie modelowanie artefaktu, jak jest w Honkai Star Rail? A? To będzie teraz to w Genshinie. Dosłownie w tej chwili będzie można wybrać sobie na przykład na goblecie Pyro Damage Bonus i dwie substaty do niego, czyli na przykład Crit Damage i Crit Rate. O mój Boże, jak ja na to czekałem. To jest, nie no, Genshin could never, naprawdę, tak zawsze myślałem. A jednak mogą. Piękna zmiana. No i dobra, ktoś sobie pomyśli, że to koniec, a nie. <laughs> Kolejną zmianą jest to, że w Battle Passie teraz będziecie mogli wybierać sobie nagrody dokładnie, które chcecie, czyli na przykład, jeżeli brakuje wam mory, no to bierzecie sobie mory. Jeżeli brakuje wam książeczek z expem do postaci, bierzecie sobie je. Możecie wybrać 3 z 4 oraz, słuchajcie, najlepsza zmiana, czyli talenty. Wreszcie nie musimy wybierać tych kurwa trzech zwykłych, co tam zawsze były talentów, tylko wybierzemy sobie te, które potrzebujemy do konta. O mój Boże, jakie to jest piękne. Pokazali oni ukradkiem również dwa sety artefaktów, z czego jeden z nich jest w stanie dać 40 crit rate'u na 4-piece. Ale jest tu haczyk, bo tylko do postaci z Natlanu. Ale 40 crit rate'u? No. No i dobra, powiedzieli również, że nie będziemy mogli od razu zrezonować ze statuą w Natlanie, czyli nie będziemy mieli od razu Pyro Travelera, ale za to wiecie co? Opłaca się zbierać Pyro Kulusy. Dlaczego? Bo znowu będziemy mogli zwiększyć swoją staminę. A co najlepsze jeszcze w dodatku, teraz za tą skrzynkę ze Shrines of Depths będziemy dostawać 80 Primogemów. Oj, naprawdę, zaczynają strasznie rozdawać. Będzie dużo, dużo Primosów. No i dobra, teraz to, na co wszyscy czekali. Więc będzie nowa mechanika wishowania, kiedy macie 50-50. Ponieważ jeżeli często przegrywaliście 50-50, jeżeli po prostu nie macie farta, a nawet jak macie, to jest teraz szansa, że wypadnie wam taki event Capturing Radiance, który dosłownie powoduje to, że dropnie wam na pewno postać z tego baneru, na którym wishujecie. Więc tak, aktualnie szanse na banerze to już nie są 50-50, tylko 55 do 45. Oj, to jest ogromna zmiana. O mój Boże. No ale dobra, żeby tych wielkich zmian nie było końca, to jeszcze będzie teraz tylko jeden bilecik na broń. Więc tak, baner broni nie jest już tak skamowy, jak był. Ponieważ teraz jak raz przegramy na złą broń, wishując kolejny raz po tą broń, dropniemy już tą, którą potrzebujemy. I żeby ktoś tu nie zrozumiał mnie źle, nie zmieniają nic z systemem PT, Ale po prostu szansa na dropnięcie danej postaci jest teraz większa, ponieważ to już nie jest to 50-50, tylko 55 do 45. Również jak jesteśmy przy nagrodach, to będą dwa nowe levele do Imaginarium Theater, więc dodatkowo nowe nagrody za pierwsze sklirowanie tego. Chyba będzie trochę trudniejsze, mam nadzieję. No i słuchajcie, wisienka na torcie, czyli teraz co roku będziemy mogli wybrać sobie jedną piątkę ze standard baneru. Więc tak, to co kiedyś mówiliśmy, że Genshin could never, właśnie to zrobili. Będzie można sobie wybrać piątkę ze standardu raz w roku. No i dobra, wydaje mi się, że to wszystko z najważniejszych zmian, o jakich powiedzieli na dzisiejszym live'ie. Mam nadzieję, że film Ci się spodobał, ponieważ no, skróciłem Ci dość mocno tego live'a. Z półtora godzinnego materiału macie tu 10 minutek. Mam nadzieję, że w miarę wyjaśniłem wszystko w łatwy sposób. Słuchajcie, jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, zostawcie lajka i suba, a bardzo duża część osób mnie nie subskrybuje, ponieważ prawie 70 albo 80% mnie nie subskrybuje osób, które oglądają moje filmy, więc zalecam, zapraszam do tego po więcej takich filmów. Trzymajcie się, cześć, widzimy się dzisiaj na streamie na moim Twitchu. Nara.